Hej, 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 witajcie gracze po raz kolejny w Dune, gdzie zagramy sobie jako przemytnicy zdecydowałem, bo ogólnie z tych czterech frakcji, przypominam ciągle, że to jest Early Access, nie? To jeszcze nie wyszło, więc tu kilka rzeczy może się zmienić raczej na plus, ale zobaczmy sobie właśnie, chodzi mi o to, że te dwie frakcje, ród Atrydów i Harkonnenów, oni są bardziej tacy, mają te wpływy w Landsradzie, jak widzieliście w moim tam poradniku graniu. Tutaj oczywiście skupię się właśnie na tych trzech frakcjach pozostałych, ale myślę, że tak dwa, idealnie maksymalnie trzy odcinki na każdą, żeby po prostu pokazać, czym one się charakteryzują, czym one się różnią od nich. I dlatego zdecydowałem, że skoro ci byli tacy najbardziej ród Atrydów, no wszechstronny, że tak powiem, miał Landsraad, miał bardzo dobrą dyplomację, miał bardzo fajne jednostki obronne i tak dalej, to teraz zagramy sobie dla odmiany przemytnikami. I jak możemy tutaj przeczytać, przemytnicy to pełnoprawni tam bandyci, czyli cyganie, to nie oszukujmy się, to jest jasne i jak nie wiem co. Esman Turek nimi dowodzi, S S-man mam nadzieję tylko, że to nie on. Doskonale sobie radzą w właśnie tam w lewirowaniu między przy tymi układami, pierdu pierdu, dostosować się do wszystkiego, cena będzie odpowiednia, fajnie, fajnie. To jest najważniejsze, to, to te mechaniki tak se sprawdzimy już na żywo, bo to mówienie o nich teraz nie ma sensu. No i to jest właśnie to, limitowany dostęp do Landsradu. Te dwie frakcje bardziej skupiają się na Landsradzie, a te właśnie jakby no o wiele gorzej sobie z tym radzą, nie? Nie mogą, no o wiele trudniej im zyskać jakieś tam faktycznie wpłynąć na ten Landsraad, ale nie oznacza to, że faktycznie nie mają na niego wpływu. Więc wybieramy sobie tutaj pana tego S S-mana Turka. No tutaj można już zobaczyć spoilery jakieś co do hegemonii, co się stanie. To oczywiście będzie montowane, żeby pokazać wam tylko tutaj najlepsze momenty. Ci doradcy, no sprawdźmy, kogo my tu mamy. Kwatera podziemia produkuje za każdy sąsiedni region. To jest ciekawe.
Ale wysoki poziom trudności za każdą kwadrat podziemia. Kwadrat podziemia to będzie nasza specjalna mechanika, z której postaram się korzystać właśnie tylko ile się da. Zmniejsza ilość władzy potrzebnej do aneksji. O, woda, tutaj jakiś kurde Lingar, można nawet przeczytać wszystko o nim, ale tutaj skupia się na wodzie totalnie. Stwórz zmniejszony koszt zależny od dostępnej produkcji wody, czyli musiałbym wodę wszędzie budować. To co? Wszyscy agenci posiadają cechę kupiec. E, infiltracji, o, to jest niezła do szpiegowania, ale myślę, że szpiega, szpiegostwem dosyć ostatnio mocno się zająłem, szczególnie pod koniec tamtego poradnika grania, więc tu już nie będę tego tyrał. I tutaj zyskujesz pletą za plądrowanie wiosek, też ciekawe. I w ogóle zyskujesz więcej podczas plądrowania, czyli to jest typowy chłop do plądrowania. Nie, ja wybiorę sobie Sabatana Turka i Lingara Betfena do zabawy z wodą i do tych właśnie kwater podziemia, żeby to zobaczyć. Wyłączymy sobie Fremenów, świat damy sobie mały. Spróbujmy na małym dwie, dwie frakcje tych, tych. E, aktywność burz, robaków tam, no dobra, tego nie będę ruszać lepiej. I na średnim, niech to się zacznie. No tutaj na chwilę będzie takie rozpoczęcie pewnie, no nie wiem, nie chciałbym tego ciąć jakoś super, więc sobie ten początek tylko tak tu rozegramy, a później już będzie montowany. No i wszystko wiadomo, to co jest znane, nam lubiane, więc też zaczynamy zwyczajnie. Jednostki. Oni mają bardziej takie, nazwałbym te jednostki, może nie takie hit and run, czyli z cyklu właśnie walka partyzancka, ale no coś na pewno w tym, w ten deseń. Nie mogą się zbytnio ukrywać, Fremeni są od tego mistrzami, żeby tam Adamu automatyczny zwiat. E, zaraz zobaczymy ich bonusy, jakie oni tu mają. E, zyskuje dzienna regeneracja zdrowia razy pięć aż maksymalnie, czyli aż pięćdziesiąt procent do końca, kiedy w pobliżu ginie wroga jednostka, czyli typowo chłop do tego, że jak giną przeciwnicy, to on się leczy dzięki, znaczy no dzięki temu, no, ma regenerację większą. My tutaj e, skażenie, o właśnie, to jest ciekawa jednostka, która mm, to jest normalny strzelec, który tam w tych poprzednich rodzie Atrydów zwiększał obrażenia, kiedy atakował ten sam cel, a on nakłada karę na daną jednostkę razy jeden maksymalnie, zużywa zaopatrzenie wróg o pięćdziesiąt procent więcej. To jest bardzo ciekawe właśnie, oni są taki, no trochę na tym działają, żeby właśnie wyprztykać wroga z zaopatrzenia. O, sobekłem nawet. I patrzcie teraz, można, nie możemy już właśnie przejąć wiosek pokojowo, bo to tylko do Atrydów należy. Teraz zawsze będziemy musieli już ich atakować. Tak to niestety, albo stety wygląda. Chociaż tymi zaatakuję. Od razu rzucę ich tu. No i teraz można zobaczyć tymi granatami, jak tutaj rzucałem jakimiś. I oni faktycznie są zatruci, tracą zaopatrzenie o wiele szybciej. Baza, a to dopiero dwóch tysięcy się odblokuje, no to kij. Yy, nie może na, na razie nic z tym zrobić, ale oczywiście ułożenie bazy każdej z frakcji też jest inne.
Tutaj musimy ich pobić. Chyba nie można zakładać tych kwater podziemia w ogóle w tych, tych właśnie wioskach takich, yy, tych dzikusów całych. No tak, można tylko u innych graczy. No to to na pewno będę chciał sobie... Ogólnie chciałbym sprawdzić, właśnie spróbować się pierwszy raz zaprzyjaźnić tutaj z rodem Atrydów i yy, pokonać ten yy, ród Harkonnenów. To byłoby takie moim tutaj pseudocelem. No ale to właśnie zwyczajny na razie początek, raczej w każdej z frakcji jest bardzo podobny, więc tutaj nie ma na razie nad czym się podniecać, więc sobie to pewnie przewiniemy. Ale za to jeśli chodzi o technologię, jak widzicie, drzewka y, dla każdej z frakcji są takie same, ale różnią się właśnie tym, że mają tutaj swoje właśnie znaczki. Czyli na przykład możemy zobaczyć produkcja y, kasy za każdą frakcję o mniejszych wpływach niż twoje. O, ciekawe. To niezłe wpływy. I za każdą kwaterę podziemia dane, no czyli znowu skupiamy się na kwaterach. Tutaj władza potrzebna do aneksji wioski w oparciu o odległość jest zmniejszona, czyli też bardzo fajnie, jeśli chodzi o ekspansję. I zaopatrzenie, biorąc udział w zniszczeniu jednostki, patrzcie, czyli zabijając, my dostajemy zaopatrzenie, a jak przypominam, nasze jednostki zabierają wrogom raczej zaopatrzenie. Tutaj też była technologia e, totalnie inna dla rodu właśnie Atrydów. Mieli, żeby się przyjaźnić z innymi frakcjami, a my mamy na to, za to na przykład odblokowuje budynek oddział Czarnego Rynku, o. Czyli rzeczy właśnie do tych kwater podziemia i liczba solarii zdobywana podczas plądrowania, czyli też zachęca nas to do plądrowanka. I jeszcze tutaj coś mamy, kara za aneksję ograbionej wioski. No właśnie, bo każda, to będziemy raczej chcieli szybko, bo plądrowanko, hmm, a nawet można w sumie byłoby rozpocząć w taki sposób. Albo hmm, normalnie kara potrzebna aneksji. A dobra, spróbujemy plądrować te wioski. Spróbujemy bardziej militarnie też podejść, przynajmniej na początek. To jest to, że kiedy splądrujemy jakąś wiochę, to ona niestety e, ma karę plus pięć do jednostek tutaj władzy, żeby ją zająć. A dzięki temu ulepszonko od razu bardzo szybko można mm, te kary się pozbyć i na, tak naprawdę plądrować te wioski ile się tylko da. E, I nie ma żadnych tutaj kar za to. No tutaj co to kupcy, Solari plus trzy, bardzo dużo. I tu też kupcy, no ciekawe. No dobra, więc zaraz sobie zobaczymy, jak te technologie się opracują pewnie. No dobra, i tak chwilę później tutaj mapka bardzo ładnie się odkrywa, trochę technologii tam się porobiło, ta partyzantka i spróbujemy sobie teraz, jako że nie mogę, nie mam władzy, a jednostki tak sobie stoją, nic nie robią, więc można zdobyć idealnie doświadczenie lub nawet właśnie splądrować wioskę, jak teraz też zrobię, no bo mając teraz ten bonus, kara za aneksję wioski mnie nie dotyczy. Wyszkoliłem też sobie specjalną jednostkę naszą, czyli no jak każda nasza, wszystkie jednostki są nasze, są specjalne. Specjalnej troski również, jeśli ktoś by pytał. Zwiększenie mocy zależnie od ubytku zaopatrzenia wroga. No i już się można domyśleć, że te jednostki są specjalnie właśnie po to, żeby zucza, zu, zu, tego to skażenie właśnie, tak to się nazywało. Nie jakieś tam zepsucie, tylko skażenie.
nakładają na przeciwnika, a snajperzy idealnie takich wykańczają. Wydaje mi się, że też snajperzy mają największy zasięg w grze. No właśnie, widać, mają praktycznie dwukrotnie większy niż normalne jednostki, ale jak z ich siłą w sumie? dwadzieścia, to jest bardzo dużo obrażeń również, a no jeszcze <laughs> może o pięćdziesiąt procent to wzrosnąć, czyli o trzydzieści, trzydzieści ataku mogą mieć aż. To jest bardzo, bardzo dużo. No wyobraźcie sobie dwóch takich, dwie jednostki snajperów. Oczywiście są masakrycznie słabe, jeśli chodzi o życie, mają tylko trzysta, zero pancerza, czyli to mm, bardzo źle wygląda, jeśli o to chodzi, ale no super jednostka, na pewno lubię mieć z dwie, a nawet trzy jednostki snajperów, oni po prostu masakrują wszystko. Taka, ci raczej jedna jednostka takich wystarczy, tak mi się wydaje, że no oni jeszcze rozrywają pancerz, więc tam w ogóle, no takie jedna, dwie, raczej coś w tym stylu. No i teraz można plądrować sobie wioskę, trzysta złotych za friko. E, tak naprawdę nie dostajemy z tego żadnej kary, bo mamy specjalną technologię, więc no to jest idealny interes. O, jednostki się potekspiły, mm, tu można sobie zobaczyć, e, o właśnie, splądrowana ona jest, ale i tak koszt nie wzrósł, bo tu by było, że tam plus ileś tam za to splądrowanie. Ale takich rzeczy nie ma, więc idealo, ideolo nawet. Co my tu jeszcze mamy? O, jako w ogóle frakcja ta nasza tutaj tych całych przemytników, mamy też dostęp do właśnie czarnego rynku, tylko oni mają takie wydarzenia na tej mapie, czy tam jakby ciekawe miejsca. No i to jest najczęściej, nie jest jakoś super mocne, ale możemy, kiedy mamy za dużo przyprawy, a potrzebujemy natychmiast gotówki, to możemy sobie wymienić to lub na przykład właśnie agentem zinfiltrować, żeby dostać trochę przyprawy tak od tak. Ja na razie chyba spróbuję znaleźć tych sitchów, bo mnie tutaj denerwują, już atakowali mi tu wiochę. O, i kolejny pan szpiegunio. Produkcja danych, no to do Landsradu sobie tam idź. Dobra, no a my co, dalej spróbujemy tutaj uleczyć te jednostki i tyramy wszystko, co tylko się da. No bo tu już po trzy, po cztery jednostki to już tak trochę ciężej będzie właśnie, po trzy, po trzy. Trochę ciężej będzie to zdobyć, ale tych na pewno jeszcze bym sobie splądrował. No darmowe trzy stówy to jest, nie? Teraz to są dla mnie miliony. No dobra, teraz skoczmy sobie troszeczkę dalej, czyli tutaj już jak widzicie trochę odkryłem tego syfoterenu, tu jeszcze chyba zostały ta, choppery odkrywają sam dół mapy, ale to by było tyle, gram, no nie wiem, już w sumie pamiętam co ja tam wybrałem, bo to dla mnie nie jest yy, tak od razu to nagrywam i co? Mam odblokowane już właśnie tutaj, jak widzicie, to jest nasza ta specjalna umiejętność, czyli możemy sobie tworzyć te kwatery pod ziemią. I żeby tu nie zamulać, to po prostu stworzyłem już kilka tych kwater, mam chyba nawet tego gościa. Eee, o właśnie, kwatera podziemia produkuje pięć złotych za każdy sąsiedni region, w którym jest takie coś. Eee, jak takie coś zrobić? No to wystarczy mieć, widzieć wrogą wioskę i wystarczy, tu jest to. Im więcej macie kwater podziemia, tym droższe to będzie, zwłaszcza w pieniążkach, więc trochę to jest do dupy. Władza, no to minimalne, więc to nie problem. Ale zobaczmy sobie tak naprawdę, co my możemy tu mieć. Zrobiłem w każdym regionie Harkonnenów oprócz bazy, no bo W kwaterze głównej się nie da, co ciekawe. I na przykład tutaj mm, mamy sześć budynków tak naprawdę do zrobienia. E, można maksymalnie trzy z tego, co tu widzimy. E, I one się dzielą, bym nazwał, na takie pasywne rzeczy. Każdy z pierwszych z nich to jest pasywny taki przychód, dochód czy coś w tym stylu. Na przykład e, zamienia właśnie w danym regionie, no nawet nie jest takie durne tutaj, e, wodę tego gościa, e, pleton, który tam produkuje w Solari, pieniążki, które my będziemy dostawać na konto. To jest bardzo ważne to zaznaczyć, że to, to jest tak średnio napisane, ale to jest po prostu dla nas przychód. On się pewnie wnerwi. Albo bardziej agresywne rzeczy, tak jak tutaj na przykład odkłada się, e, jakby jest magazyn, tak, skrytka z kontrabandą właśnie, odkładane są niby zasoby, trzydzieści procent trafia do zapasów i kiedy splądrujemy tą wioskę, to wszystkie te zapasy dostajemy, więc to jest taki fajny motyw, żeby super plądrowanie zrobić. Mamy jeszcze tutaj lekarz bez licencji, to jest trochę dziwne, regeneruje zdrowie wszystkich pobliskich jednostek, naszych oczywiście, nie? Ale no to co, musimy podejść mu pod wioskę, czy co? Takie to jest trochę dziwne moim zdaniem, bo komp-, znaczy, no nie wiem, gracz to pewnie od razu by tam wojnę wywołał i tyle. E, mamy też bardzo fajne ukryte ładunki wybuchowe. Jak atakujemy jakąś wiochę, to one wybuchają i cała milicja traci o połowę H P. To jest dosyć potężne, jeśli wróg się gdzieś okopie. E, mamy jeszcze tutaj sprzęt szpiegowski. To jest trochę, nie wiem, myślałem, że to jest O P, ale to jest też tak dziwnie wytłumaczone. Codziennie przyspieszenia losowy postęp technologii posiadacza wioski. To jest właśnie istotne, bo możemy sobie zobaczyć tutaj. Te rzeczy komp ma ewidentnie opracowane, no może nawet te. I ja dostaję właśnie codziennie jakiś tutaj bonus do tego, więc to jest całkiem ciekawe. Codziennie. To jest nawet niezłe. Myślę, że też to będzie lekko zmienione, bo jest y, trochę zbyt mocne, kiedy się to zrobi wszędzie. Bo ja mam to tu, yy, tu nie, tutaj i tutaj. Trzy takie rzeczy. No to codziennie dostawać bonus to jest trochę dziwne. I ostatnia rzecz to jest jeszcze właśnie, produkuje pół wpływu i pół danego. No to takie już sobie. Najważniejsze jest to combo, nie? Żeby stawiać to obok siebie, te, te rzeczy się łączą i te, te wpływy są jeszcze większe. Chciałem też spróbować się zaprzyjaźnić. No dobra, może już odpalę tę grę, niech se tam leci. Chciałem się zaprzyjaźnić, kurde, z tymi całymi muminami, Atrydami, ale no to, to są debile, zaatakowali mnie i teraz mamy minus w relacjach totalny. Mimo że handlowałem z nimi, no strasznie dziwne, muszę, będzie musiał to przetestować w jakiejś, pewnie jak będę grał z Sitchami. Znaczy nie, Boże, nie Sitchami, tylko Fremenami, no Sitche to są ci e, ludzie, kurde, na pustyni. Murzyni na pustyni tak zwani, a ja chcę właśnie, będę ostatnią frakcją. Jak będę to pokazywał, spróbuję się zaprzyjaźnić z tymi, kurde, cweluchami. Durni są, no co, co ja mogę powiedzieć. Robisz te traktaty i tak dalej, umowa naukowa, umowa handlowa, wszystko umowy, ten nie, zaatakuje cię i mam to w dupie. No to kurde, jak tak, jak tak grają te cwele, no to co się dziwić.
Że później są problemy. Co ta wiocha ma w sumie? Pieniążki, woda, nie potrzeba, bo mam specjalny budynek do wody. O, a to zrób tutaj tego, bo trzeba będzie zapełnić wreszcie koparki, bo jak to stoi z, no właśnie, syf. Żeby zwiększyć wydobycie przyprawy. I żeby to zrobić, chcę właśnie zająć ten region wreszcie. No te jednostki, no ja jakoś nie przepadam bardzo za tymi całymi przemytnikami. Ta, taki specyficzny ten styl właśnie, że służy bardziej do zmęczenia wroga, też do obrony raczej, aniżeli do ataku. Trzeba strasznie byłoby myśleć właśnie nad snajperami, żeby ustawiać ich tam na terenie i tak męczyć te jednostki. Taki styl, o matka. Styl gry taki pod nudzenie, męczenie przeciwnika. Jak się komuś to się podoba, to fajnie, ale no, mi osobiście nie chciałoby się tak do tego odwalać. I też nie wiem do końca, jak działa ta specjalne wydarzenia kontrabandy, bo to wydarzenia to oczywiście te rzeczy, co tu się pojawiają, ale no nie wiem, ktoś tu widzi jakąś kontrabandę? Jest czarny rynek, to potwierdzam, mamy to, to jest tylko dla nas czarny rynek, możemy się w tym bawić, ale tak poza tym to nie widzę, co to jest. Wrak żniwiarki, rozwalony chopper, ruiny. No właśnie, nie, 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 ja nie widzę tego zbytnio. Landsraad, coś tu głosowanie. Możemy zostać tutaj Unia Sprzedawców Wody, status ten mieć, statut nawet. Koszty wody, a to można w sumie na tak zagłosować i nie dostaną po dupie, bo ja mam <laughs> bardzo dużo tych zapasów. Koszty rekrutacji, hmm. No, wolałbym chyba nie, bo bym sobie coś dorekrutował. No i mamy pięćdziesiąt tych wpływów, nie? Głosów w Landsradzie. Po też odblokowaniu to się, o, po, po pięciu tysiącach hegemonii to się odblokowuje. A, takie, żeby w ogóle cokolwiek było. Czyli podoba mi się ten motyw, że to jest, yy, nazwałbym takie logiczne właśnie, nie? Że te dwie frakcje Harkonneni i Atrydzi faktycznie yy, płacą imperatorowi, ale my na przykład yy, spłacamy tu, to raz nie udało mi się zapłacić nawet, yy, opłacamy tutaj właśnie jakieś tu tych całych, yy, gdzieś to będzie napisane w sumie? Zbadano interesujące miejsce, dzięki, Landsraad super. Traktat zakończony, prośba handlowa, co tych, no siedemset za dwieście złotych, dwieście tego, no głupek, głupek, no. Idiota. Chcę mnie tu potrolować. Eee, dobra, wy się tu uleczcie. Robal gdzieś atakuje, super. Mm, I tutaj musimy zająć jeszcze jedną wiochę, wtedy by, by mógł zrobić tego questa. Co będę dostał? dwieście hegemonii, no bo tutaj trochę do dupy z tym. Kończą się w sobie te ogniwa paliwowe. Dobra, to zdobędziemy sobie tą wiochę i będziemy mogli się zaprzyjaźnić z Sitchami. A, taki bonus do dupy, wolna kompania, to jest oczywiście moja najlepsza jednostka. O, będzie o jeden punkt dowodzenia mniej kosztować, to jest takie tam... Koło dupy mi to lata, szczerze mówiąc. Dawaj tutaj zatrudnij gościa. Będę musiał... Co ja w ogóle pracowuję? Właśnie to, bo muszę mieć silosy, żeby wydobywać więcej tej przyprawy, bo jest straszny z nią problem. O, pieniądze się nie zgadzają. O, już się zgadzają, spoko. <laughs> Co za bzdura. Jakie to jest durne.
Dobra, podejdźcie sobie tutaj i znowu atak. Snajperzy są fajni, ewidentnie snajperzy są moją ulubioną jednostką w tej frakcji. Nie wiem, czy ogólnie najlepszą, ale w całej grze, ale na pewno są bardzo mili, jeśli chodzi o granie. Dużo biją strasznie, fajny mają ten bonus do zadawania obrażeń w zależności od wrogiego zaopatrzenia. Ale tak, to te jednostki, dron bojowy myślę, że mają jednego z najsłabszych po prostu. Znaczy, no całkiem sporo bije w sumie, no może, może. Ale nie wiem, zawsze dron mi się wydawał jako taki właśnie o, rzecz wspierająca tutaj, a nie grająca pierwsze skrzypce. Można było wydać przyprawę, żeby tego... Nie, no to chyba jeszcze ogarnę tak. Imperialny wywiad, coś tu przegłosowali tak średnio. Odrzucili wodę, odrzucili koszty rekrutacji, no taki... Bo tu musiałbym wezwanie do broni zrobić. No może to też to polecę. I wiocha się zrobiła, można wykonać tego, dostaję hegemonię z Afriko. Bardzo mnie to cieszy. Tu na pewno bym lotnisko musiał zrobić, żeby szybko się przemieszczać, bo zaraz zobaczmy sobie mapę. No ja tak mniej więcej, tak co, co dwa tereny na przykład sobie robię właśnie przerwy, w zależności też jak są rozdysponowane te wioski i tak sobie później robię te lotnicha. Dobra, ale chyba tutaj nawet można to zakończyć. To jest taki początek, myślę, tych całych przemytników i później jeszcze drugi pewnie się pojawi materiał, coś pokroju e, tego endgame'u, zobaczyć jak to jest, pewnie tutaj ich potyram, te wioski, chociaż tutaj mam te podziemne bazy moje, to może ich zostawię, a Atrydów potyram. No zobaczę jeszcze, to są najemnicy właśnie, cyganie pustynni. Całkiem też przyjemna frakcja, nie jakoś super wymagająca myślenia, tylko ten styl taki właśnie walki, bardziej na zmęczenie przeciwnika, bardziej na jakieś tu zabawy, tą całą właśnie, że przyprawą albo pieniędzmi. Takie, takie to. No i oczywiście te podziemne bazy właśnie, żeby tam budować sobie. To jakoś aż tak do mnie nie przemawia. Może nie jest to najsłabsze, te, te pierdolniki, ale najmocniejsze też zdecydowanie nie jest. Takie jest, bo jest, o. Tak bym to nazwał. No dobra, to by było tyle tutaj. Ja nawet nie wiem ile to wyjdzie, bo to i tak przecież montaż będzie. Więc amen. Do następnego, czekajcie na drugą część Przemytników. Nara.